Dotąd w Ninja Warrior król był tylko jeden. Tytuł Ninja Warrior Polska zdobywa Jan Tatarowicz! Za nami edycja, w której stawką były prawdziwe pojedynki, twarzą w twarz, jeden na jednego. Jan Tatarowicz obronił tytuł Ninja Warrior Polska!
Ale to już historia! Przed nami nowa edycja, nowi zawodnicy i nowe marzenia o zwycięstwie.
Na tor wchodzą gwiazdy z całego świata. Czy ktoś zdoła zatrzymać Janka Tatarowicza?
Przyjechałem ze Szwajcarii, jestem bardzo zmotywowany. Jestem z Litwy, Stany Zjednoczone, Francja, Wielka Brytania.
Polska górą!
Ninja Warrior Polska, jesteśmy niepokonani.
Zamierzam dać czadu.
Na pewno będzie szybko.
Podwójny tor, podwójna moc, podwójne emocje.
Ninja kontra Ninja, Polska kontra reszta świata. Zaczynamy!